Siemanderko, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w nowym odcinku. Eee, no i co, jestem na nowym spawnie, tak, jestem na nowym spawnie, czyli edycja startuje dzisiaj o godzinie e, osiemnastej. Tak, wszystkich serdecznie na nową edycję zapraszam. Wylosujemy sobie trzy rangi E V I P, kto je wygrał, e, powiem też, jakie są zmiany i, i tak dalej. Dobra, no to co, zaczynajmy. E, pierwszą, mm, w sumie rozdamy sobie na początek rangi. Pierwsza ranga e, idzie oczywiście do gracza X X, y, Milosz dwanaście X X, to właśnie on wygrywa od nas E V I P-a na trzydzieści e, dni. Tak. E, okej, ranga została nadana. Następna osoba jest to Space Walker, E V I P trzydzieści dni. Kolejna ranga nadana. No i już ostatnia ranga na nowej edycji wygrywa oczywiście Hapet. Hapet e, Easy. Hapet Easy. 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 Dobra. Czekajcie, nie, bo jeszcze muszę tutaj nadać rangę. Dobra. Ranga została nadana. Oczywiście miał on gracza, zdobył on E V I P-a na trzydzieści dni. Tak. A jeżeli ty chcesz wygrać taką darmową rangę na trzydzieści dni, oczywiście jest to ranga E V I P, no to pamiętaj o subskrypcji kanału, pamiętaj o lajku, no i nie zapomnij też o komentarzu z twoim nickiem. W następnym odcinku będę losował pięć E V I P-ów, tak, pięć E V I P-ów, a jeżeli uda wam się dobić sto pięćdziesiąt lajków, no to będę losował w następnym odcineczku osiem E V I P-ów. Tak, więc naprawdę warto, może w końcu to ty wygrasz tego E V I P-a na trzydzieści dni. Mm, dobra, jak już możecie zobaczyć, tak się prezentuje środek. Tak się prezentuje środek, e, na tej edycji. E, no i co? Spawn w sumie nie jest jeszcze gotowy w stu procentach, no bo nagrywam ten odcinek z wyprzedzeniem, e, czyli jutro, tak jakby w piątek już on będzie gotowy, no bo ja go nagrywam po prostu w czwartek, dzień wcześniej. E, no i dlatego nie jest on jeszcze w stu procentach, e, gotowy. Dobra, tutaj mamy stołniareczkę. Stołniareczkę, stołniareczka oczywiście jest naprawdę dość duża. Enchanting oczywiście, oj, na trzydziesty, na trzydziesty, na trzydziesty level. E, no i co? Stołniarka oczywiście będzie na spawnie dopiero dostępna o godzinie dziewiętnastej. Tak, godzinę dopiero po starcie stołniarka zostanie tutaj dopiero włączona. Tak samo slash odbierz, yy, będzie dostępne trzydzieści minut po starcie edycji, czyli jeżeli startujemy o osiemnastej, no to slash odbierz, czyli wszystkie zakupione itemy, przedmioty ze sklepu będziecie mogli odebrać dopiero o osiemnastej trzydzieści. Tak, tak, tak. Yy, dobra, co wam tu jeszcze mm, w sumie mogę pokazać. W sumie no nie ma tu jeszcze jakoś tak za bardzo <laughs> dużo zbudowane, yy, no bo yy, jeszcze troszeczkę czasu zostało. Itemy w sumie na gildię się nie zmieniły, yy, są one takie same, oczywiście <laughs> eVIP ma o połowę mniej itemów, border mapy, czyli granica mapy jest, yy, wynosi ona dwa i pół tysiąca mm, kratek, yy, czyli dwa i pół na dwa i pół. Mm. No i co? Jeżeli chcesz też wygrać sobie jeszcze darmową rangę eVIP na trzydzieści dni, zajrzyj na naszego fanpage'a, jest on oczywiście podany w opisie filmu, no i tam też możesz sobie zgarnąć darmowego E V I P-a na trzydzieści dni. Oczywiście też tam jeszcze masz do wyboru kolorowe niki, jak i S V I P-a. Tak, S V I P-a też tam możesz sobie zgarnąć. No jak wiecie, spawn jest już tu troszeczkę powoli budowany, na pewno on zostanie zbudowany w stu procentach, o to się nie martwcie. W sumie, jeżeli chcesz też zobaczyć, jakie są zmiany na tej edycji, zajrzyj na fanpage'a, tam jest wszystko rozpisane. Oczywiście weź sobie też udział w konkursie, no bo jeżeli nie uda Ci się wygrać E V I P-a tutaj na YouTubie, no to pamiętaj, że zawsze go możesz też wziąć udział w konkursie na fanpage'u. Dobra, yy, w sumie to byłyby już te najważniejsze informacje, a my się widzimy już dzisiaj o godzinie osiemnastej jest start Survival plus Gildie. Nowa edycja, wszystkich serdecznie na tą edycję zapraszam. No to co, ja czekam na was, wpadnijcie dzisiaj o godzinie osiemnastej. No to co, yo, yo, yo! Wow, czekajcie, o coś zniszczyłem.